To bardzo ważne pytanie. Pamiętamy rok dwa tysiące jedenasty i rzeczywiście likwidacja wówczas jednostek tutaj na Lubelszczyźnie. osiemnasta Dywizja szczęśliwie powstała, gdy ministrem obrony narodowej był pan wicepremier Mariusz Błaszczak. W międzyczasie powstała druga Brygada Wojsk Obrony Terytorialnej, ta lubelska, która już ma tak wiele zasług dla Lubelszczyzny. No, drodzy Państwo, zwijanie polskiej armii w sytuacji, w której się znaleźliśmy, czy zwijanie polskiego przemysłu zbrojeniowego jest rzeczą bardzo poważną i bardzo niebezpieczną. Prezydent jako zwierzchnik sił zbrojnych ma oczywiście tego typu mechanizmy, jak z jednej strony Rada Gabinetowa, w której musi naciskać na obecnie rządzących, niezależnie od tego, jaki to jest rząd, żeby prowadzić Polskę w kierunku największej lądowej armii NATO w Unii Europejskiej, co najmniej trzystutysięcznej armii. To zresztą jest mój program i zamierzam wykorzystywać wszystkie kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej jako, jako zwierzchnika sił zbrojnych do tego, aby nie zwijać armii polskiej, szczególnie na wschodzie naszej ojczyzny. Ja, drodzy Państwo, jestem przekonany, że jak najdłużej powinniśmy żyć w czasie rozwagi, a nie w czasie odwagi i politycy powinni nas prowadzić do bezpiecznej Polski, bez wojny. Daj Boże, żeby taka była nasza przyszłość i przyszłość naszych dzieci, ale nie da się prowadzić nas w kierunku bezpiecznej Polski przy jednoczesnym zwijaniu armii polskiej i jednostek wojskowych, czy nierealizowaniu kontraktów sprzed piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Udało się wiele tych kontraktów bardzo ważnych, południowo-koreańskich i amerykańskich podpisać, no ale to nie starcza. Jak wiemy niestety, jak wiemy niestety ten kierunek trzystutysięcznej armii i w ogóle przyjęcia do Wojska Polskiego spadły z trzech tysięcy rocznie do tysiąca rocznie, jak mówią statystyki. To jest kierunek, z którego oczywiście trzeba zawrócić, inspirować rząd do tego, żebyśmy mieli w Polsce jak najwięcej żołnierzy. Mamy dobrowolną służbę zasadniczą także i wiem, że tam wiele ludzi, mamy wielu wspaniałych młodych patriotów, drodzy Państwo. Oni są w wocie, oni idą, jak mój kolega Kacper Mejna, którego zresztą serdecznie pozdrawiam, zawodowy żołnierz, jak nie miał walki, to poszedł odbyć dobrowolną służbę zasadniczą, bo chce służyć Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy wielu ludzi, którzy chcą się angażować.
No i musimy w sposób infrastrukturalny dawać im możliwość odbywania szkoleń wojskowych i służenia naszej ojczyźnie. Także gwarantuję Pani, że szczególnie na wschodnich granicach Rzeczpospolitej, ale także przy realizacji kontraktów i przy dążeniu do co najmniej trzystutysięcznej armii polskiej będę zdeterminowany, żeby naciskać na obecny rząd i używać wszystkich mechanizmów, które ma prezydent do tego, żeby nas doprowadzić finansowe i także większą część P K B na ochronę zdrowia. Natomiast chciałbym też, ja drodzy Państwo, rzadko o tym mówię, ale teraz jak jest pytanie o ochronie zdrowia, to chcę się pewną rzeczą może pochwalić, może powiedzieć coś więcej o sobie. Ja przez wiele lat zarządzałem bardzo wrażliwą też kwestią, nie można tego porównać do służby zdrowia, ale narod-, narodową pamięcią w Polsce i na świecie. To też jest newralgiczny temat, szczególnie gdy reprezentuje się polską wrażliwość historyczną na świecie, nasze emocje, naszą narodową pamięć. Jestem i teoretykiem, i praktykiem zarządzania od wielu lat. I w kwestii służby zdrowia budżetowanie to jest jedna, e, jedna sprawa i oczywiście jak największe powinny być nakłady na ochronę zdrowia. Ale druga sprawa to jest zarządzanie. Ja jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej postawię sobie za swój cel na pierwszą kadencję usystematyzowania polskiej służby zdrowia, bo drodzy Państwo, kolejki często w szpitalach i przychodniach wynikają z tego, że jest masa systemów elektronicznych, które udało się wprowadzić szczęśliwie rządowi Zjednoczonej Prawicy, tak jak e-pacjent, e-recepta i wszystko, wszystkie te elektroniczne systemy, ale nie wiem, czy Państwo wiecie, że kolejki wydłużają się często przez to, że nie ma centrum obsługi pacjenta w Polsce. Centrum obsługi pacjenta to jest to, co kiedyś obecny marszałek Sejmu chciał zamknąć w takim haśle telefon do przychodni i wszystko będzie załatwione. To jest nieco bardziej skomplikowane w zarządzaniu taką materią jak ochrona zdrowia, ale wiele placówek medycznych, prywatnych, szpitali prywatnych ma po prostu centrum obsługi pacjenta. To da wam, drodzy Państwo, szansę naprawdę posługiwania się jednym modelem umawiania się na wizyty, jednym modelem komunikowania się ze swoimi lekarzami, szczególnie w momencie depopulacji z jednej strony, a z drugiej strony demografii, gdzie mamy coraz więcej seniorów i osób starszych. Wydaje mi się, że także w tym zakresie Polska dojrzała do tego, aby mieć z prawdziwego zdarzenia centrum obsługi pacjenta. Naprawdę, żeby każdy pacjent w Polsce był popilotowany od początku do końca swojego swojego leczenia. Często jest tak, że z ludźmi starszymi mam takie, takie doświadczenia, nie wiem, czy Państwo, którzy to mają, potwierdzą na tej sali, że pacjent zostaje z tym skierowaniem, nie wie właściwie gdzie iść, nie wie gdzie ma iść, te kolejki się multiplikują w kolejnych przychodniach albo w kolejnych szpitalach i jest jeden wielki chaos. Więc gwarantuję, że będę walczył oczywiście o procent P K B, większy procent P K B dla polskiej ochrony zdrowia, ale z drugiej strony zamierzam naprawdę na poważnie, oczywiście jako prezydent nie będę miał takiej bezpośredniej możliwości, ale powołam do tego specjalny zespół złożony i z praktyków zarządzania, i z informatyków. Polska zasługuje na centrum obsługi pacjenta i na jasny sygnał, gdzie ma pacjent się pokazać, gdzie być. I wte-, i wtedy, drodzy Państwo, gwarantuję, że zredukujemy w ciągu trzech, czterech bądź pięciu lat tej jednej kadencji kolejki do szpitala. Pytanie. Drodzy Państwo, my w kwestiach polsko-ukraińskich nie musimy już niczego udowadniać. Znaczy, pokazaliśmy jako państwo polskie, jako naród polski, że jesteśmy otwarci, jesteśmy solidarni, rozumiemy cierpiącego, przyjmujemy go do naszego domu, dbamy o niego. Przezbroiliśmy armię polską, wysyłając nasz sprzęt, a za sprawą ministra obrony narodowej ówczesnego Mariusza Błaszczaka dozbroiliśmy w armię polską sprzętem amerykańskim, południowo-koreańskim. I dzisiaj nie musimy nikomu udowadniać, a nasz prezydent był rzecznikiem Ukrainy, drodzy Państwo, w całej Europie. Nie musimy nikomu udowadniać, że byliśmy dobrzy i zachowaliśmy się jak chrześcijanie albo jak miłosierny Samarytanin do drugiego cierpiącego. I tu jest kropka. Pokazaliśmy, kim jesteśmy, bo tacy jesteśmy. Pomagamy cierpiącym jako naród polski. Jest drugi wymiar tej sprawy, geopolityczny i strategiczny. W naszym interesie jest zwycięstwo Ukrainy z tą postsowiecką, paskudną Federacją Rosyjską, która jest światem barbarzyńskim, okrutnym i nie zmieniła się od stu lat. I ci, którzy chcieli oswajać bestię Federacji Rosyjskiej, a pan prezydent świętej pamięci profesor Lech Kaczyński mówił jak jest i go nie posłuchali, to na pewno nie powinni odpowiadać za państwo polskie, drodzy państwo. Ci reseciarze, którzy mówili, że z Federacją Rosyjską uda się ułożyć stosunki. Przez to zginęło, ginie wiele ludzi. Ale wiem, że nie odpowiadam na pana pytanie. I teraz zaczynam odpowiadać na pana pytanie, ale zarysowanie kontekstu jest dla mnie bardzo ważne. Szanowni Państwo, Ukraina nie traktuje nas jak partnera. Zachowuje się w sposób nieprzyzwoity i niewdzięczny w wielu zakresach.
Przyjeżdża minister spraw zagranicznych Ukrainy i mówi, co mówi, Państwo słyszeli, nie będę tego przytaczał. Przyjeżdża prezydent Zełenski, wydaje mu się, że będzie wybierał prezydenta Polski. Nie będzie wybierał, bo prezydenta wybierają Polki i Polacy. I drodzy Państwo, tak, w, poli- w polityce, drodzy Państwo, w polityce, drodzy Państwo, obowiązuje zasada wzajemności. Obowiązuje zasada wzajemności. I my mamy swoją agendę polską. Pomagamy, wspieramy, rozumiemy interes geopolityczny i strategiczny państwa polskiego, ale rozumiemy też, że jeśli nasz partner, któremu tak bardzo pomogliśmy, nie wyraża zgody na pochowanie naszych stu dwudziestu tysięcy kobiet, osób pomordowanych na Wołyniu, to nie zachowuje się wobec nas przyzwoicie. Jeśli widzimy, że zboże z Ukrainy sprawia, że upadają polskie gospodarstwa rolne, to tak mamy prawo reagować, bo my jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie, drodzy Państwo.